Witam pana technika, mam problem, panie techniku. Bo generalnie zabijam ludzi, nie? Na RTP i nie dodał mi w ogóle killi żadnego, o co chodzi z tego? Mieczyk, no kurde, czemu mieczyk? Czemu miecz? Ja chcę Elkę, ja chcę Elkę albo tego. Ja chcę Elkę albo księgę. Elkę albo Grzyba chcę, albo zupki. No i refile, nie. Kolejne? Czekaj. Nie, jeden, okej, jeden jest okej, jest okej. No debile, idź się na inne CH! Czekajcie. Jak to zrobić w sumie? Okej, wyłączyło się, teraz sobie robimy tak. O chuj, chyba każdy widział. O, <laughs> i tak na ekranie pisze, no trudno, otwieramy. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. <laughs> Otwieramy, otwieramy. A na bania! W porządku, odpal TPS-y. Nie mam jak, tak są lagi cały czas, no stary no. Next, next skrzyneczka. To jest dobre, to jest drogie, to jest zajebiste. Elo szczur, elo szczur, elo. Ajajaj, kolejna skrzyneczka, kolejna. No nie, refile, błagam. Refile, refile, refile mi dało. Aj, kolejna skrzyneczka, widzę, kolejna skrzyneczka. Ha. Zmianki. Dobra! Kto chce itemy, zapraszam pod linię. Zapraszam. Kuśnik gaśnica? Nie ma takiej komendy. Nie ma takiej komendy, niestety. Uwaga, chłopaki, macie tak. A na mieczyk, refilki, refilki, zmianki, a na mieczyk. To moje, to wam nie daję, tylko wam nie daję, czy mam to. To mnie hitnął. Po co mnie bijesz, bratku? Po co? Po co? Po co? Czekajcie, czekajcie. No nie bij mnie! Bo ci... Przejebane ma zaraz. No, podzięki bardzo. Elo Zuzanna. A na dwa banie załóż? Przecież dropnąłem sam, przecież to jest moje. Daję wam itemki teraz, jak dostałem od widza, więc ja wam to i tak oddaję, po co mi to? Ale jakby to lepsze są moje dropy, nie? Ja wam daję to takie dropy słabsze, nie? Nie no, buber nie, buber nie, buber luz. No nie bijcie mnie, typy, przestańcie no! Po co tak trollować? Po co? Elo Złomson. O kurde. Admin? Mamy lekki admin problem. Kurwa, może pójdę po gaśnicę w domu? Mam... O kurde. O kurcze, blaszka. Okej. Okej. Jest na razie okej. Na razie się nie pali do spawna. Na razie jest okej. Czekajcie. Mamy spawnika, zmienimy sobie elegancko CH, żeby się nie widzieli. I otwieramy. <clears throat> Dajcie mi Elkę, błagam. Jeszcze jedną Elkę albo jednego Giwi, potem i tak oddam skrzynki. Dajcie mi jedna Elka albo jeden Giwi, błagam, proszę no. No nie refile, kurde, nie refile, to jest tak bez sensu drop, refile. Nie chcę refów, nie chcę refów. No nie spamcie tym CH głupki, proszę was. Tak trolujecie sami sobie. No i okej, księga nomik, okej, spoczko. I kolejny itemek. Dajcie mi Elkę, proszę. To kosztowało chyba 500 zł te pakiety, nie? A mam z tego w sumie niedużo itemów.
Kurczę, słabo w sumie, bo to otworzyłem tyle kluczy i jakby nic z tego prawie nie mam, nie? I tak dałem wszystko wam, ale jakby tak chodzi o drop, nie? Że jakby nic mi nie udało. To jest tak RNG, nie? Ale no, żadnej Elki, żadnego GVP-a. Trochę boli, nie? Trochę boli. Jest Elka w animacji. Są serca w animacji. Daje mi właśnie trój... Nie, dało mi buty, okej. Butki są w miarę git. Ej, dobra, zapraszam ponownie. Zapraszam ponownie pod linię. Daję dwie części ostatnie i idziemy, widzowie, robić... Kto mnie dzwoni aktualnie? <laughs> Technik do mnie dzwoni! Halo, Maciek, mogę dać głośnik, czy nie mogę? Już się robi, już się robi, panie techniku, już się robi. Dziękować, dziękować, cześć, cześć. <laughs> Dostałem informację, że mam wypierdalać z tego spawna. Okej, już się robi. Zmieniłem CH, uwaga. Ja zrobiłem, co miałem zrobić, ja zrobiłem, co miałem zrobić. Przepraszam, panie techniku, nie moja wina, oczywiście. Otwieram sobie elegancką skrzyneczkę. <laughs> Otwieram sobie elegancką skrzyneczkę. No i nie jest moją winą, że tutaj kochani... Co mam zrobić, jak mam tak fajną społeczność, tak fajnych widzów kochanych. I oni są po prostu cudowni, tak? To nie jest moja wina, ale przypominam, że One Block nie ma lepiej, więc nie polecam mnie banować, bo to jest bez sensu, panie techniku. Dziękuję za uwagę. Lecimy next skrzyneczkę, jeszcze dwie skrzyneczki, idziemy się dalej bić, czekajcie. No mogę to otworzyć, no! Nie mogę, nie mogę. Mogę, okej, jeszcze dwie, jeszcze dwie, spokojnie. Widmo skrzynka? Ej, totem wyku? Co kurwa? Ej, co się dzieje? Czemu mam wyku totem? Co? A bo to lawa. <laughs> Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest, babka? Ej, czekajcie, bo to się chyba lekko serwer fajczy, nie? To nie jest moja wina, no Maciek, no! Oni sami to robią! Czekajcie, mam pomysł. Ukośnik SB. Czekajcie, cyk. Cyk. Tu off scoreboard, żebyście tutaj nie snajpili mnie. A nie, to działa tak, ukośnik SB, zadziała SB? Halo, wyłącz SB, okej, włączyło SB. Teraz zrobimy tak, czekajcie, tak. Tak, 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 tak. Nie, tak, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Tak. Tak. I czekajcie, czekajcie, jeszcze chwilkę, jeszcze sekundkę, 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 sekundkę. No ofnij się śmieciu, ofnij się śmieciu, okej, działa. Hejka, witamy na nowym CH. Dostałem właśnie, widzę, publiczne, prywatne CH. Witam, witam. Otwieramy sobie elegancką skrzyneczkę. Siemanko. Bez lagów, bo serwer jest najlepszy w Polsce, nie ma lagów oczywiście. I dostajemy anarchiczne spodnie. Ojajaj, no już mamy... O kurwa, no bo się pokazało, to jest tak zjebane. To jest tak głupie. To nie jest moja wina, to nie jest moja... To jest wina serwera, to jest wina serwera, to jest wina serwera, nie moja! Next skrzyneczka. Okej.
No dlaczego refile? Nie. Okej, kill off, okej. Jest okej. Kebabik, dzięki za piątkę bardzo. W ogóle kierowca i Kowik, chodźcie do mnie TPA po itemki, zaraz stopeczki.
KEBBIK 123.
Ostatni kluczyk.
5 złotych.
Ej, nie zabrało mi go.
Kocham cię.
No co się dzieje? Technik, ratuj to. Dzwonię do Maćka, to jest jego wina. Dzwonię do Macieja. Macieju! Macieju, odbieraj fonka. Maciej, odbieraj telefon. Czekajcie. Gdzie jest Maciej? Gdzie jest Maciej? Ostatnie. Maciek Szczur, dzwonimy. Dzwoni? Dzwoni. Witam, bo mam problemy z otworzeniem anarchicznej skrzynki na serwerze, co mam zrobić? No bo lekko zacina, wiesz, jak klikam kluczyk i jakby nic się nie dzieje, nie?
No to nie trzeba otwierać, ja tam mogę zabrać jak
Nie, nie zabieraj, nie, otworzę, otworzę, otworzę.
No cóż, nie da się otworzyć, nie da się, ale czekaj, ja to naprawię.
Nie, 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 elo, elo, pa, pa, pa. O, oj, oj. Witam pana technika. <laughs> Ej, co on mi robi? Co on mi robi? Ej, daj mi skrzynkę, postaw mi właśnie tego, postaw mi na klucz, postaw mi skrzynkę anarchiczną, no. Debilu! To jest debil. To jest debil. Jak coś, ten creeper zabiera 1000 HP. Patrzcie to. No postaw go. No postaw go, postaw go, no podawaj go. No postaw go, dawaj, no postaw go, zobacz, postaw go. Ej, zabrał mi kluczyk. Ej! Zresztą dzwonię do policji. Kradzież, kurwa, to jest kradzież, to jest kradzież, to jest kradzież. To jest warte 20 zł, to jest kradzież. To jest kradzież! Czekaj, gdzie jest scoreboard? Tu jest. Okej. To jest o, oddam, okej. Zwrócił, czekajcie, idziemy chłopaki tą skrzynkę na Anarchii GG. Okej. To było lekkie, to jeszcze było w porządku. Oj! Oj, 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 oj. Ej, co to? O co chodzi? To jest jakiś nowy tryb? Widzowie, nie tapujcie, bo za każdego tapa pojawia się właśnie creeper. Widzowie, nie tapujemy, bo za każdego lajka na anarchii się pojawia creeper. Widzowie, nie tapujcie, nie tapujcie! Serio, każdy like to jest jeden creeper. Widzowie, nie tapujcie, nie tapujemy. Widzowie, nie, nie tapujcie, proszę, nie tapujcie, nie! Widzowie, nie! Każdy like to jest creeper, nie tapujcie, proszę, proszę, nie! No nie tapujcie, błagam was! Kurde, co wy robicie? Czy zabiję go? Sigma? Kasti nie trzeba, Kasti nie. No nie tapujcie, widzowie, bo każdy like to jest creeper, nie tapujcie, proszę! Nie tapujcie! Każdy like i sub to jest creeper! Nie tapujcie, bo nie mogę na spawna, no nie mogę na spawna iść, widzowie! Nie tapujcie, ale wybuchło go już trochę bardziej! Kurde, kurde! Co to się dzieje w ogóle?
Widzowie, nie tapujcie, bo każdy like to jest creeper. Tak samo każdy sub to jest creeper i do spawna. Proszę, jak chcesz spawna, nie tapujcie, proszę was. No ej! Co to jest? Co to jest, Maciej? Ej, ja chcę to, ja chcę. Mogę? Okej. Jedno serce, jedno serce. Ej, to było słabe. Ej, bo lekko, lekko się mapa gryfuje, nie? Ale trudno, trudno. To jest historia, tak? Właśnie tworzymy historię, widzowie, tworzymy historię. Okej, minus 2,5 serca, jeszcze trochę większa kratka. Okej. Tworzymy historię, tak? Widzowie, tworzymy historię. O, kolejny! Ja chcę, mogę się do ciebie przytulić? Okej, minus 3 serca, jakiś lekki ten, lekki border. Sięgnie resistance? Nie, ja się lekko boję bez resistance'a. O, kolejny! A! No czemu to tak mało bije? Widzowie, nie dawajcie lajka, bo za każdego lajka i suba dostajemy creepera na mordę. Proszę was, idę spawna, nie tapujcie, please. Ja chcę spawna iść. No proszę, nie tapujcie, please. Ej, creeper! Nie, nie mam creepera, myślałem, że jest creeper, sorry. Elo, elo Dawid, elo Dawid, elo. Admin, usuwaj mi te śmierci. A! Okej, czekajcie, idziemy sobie otworzyć tutaj anarchiczną skrzyneczkę, witam. Witam, witam, witam. A na buty! Woohoo! Mamy nowe klapki. Panowie, zapraszam CH13 po itemka na linię. CH13 na North rozdaje darmowe itemy, darmowe, za darmo. Totalnie za darmo, za free. Darmowe. Totalnie za darmo itemki. CH chłopaki 13 na North, zapraszam. Darmowe przedmioty, darmowe, darmowe, uwaga, a na buty lecą, poleciały. A na spodnie lecą, poleciały. Oj. O, totem, Dekuma, dziwne. Siema, siema, totem, siema, totem, siema. Usuń mi śmierci, Maciej, Maciej, usuń mi śmierci, Maciej, proszę. Macieju, techniku, usuń mi śmierci, ładnie proszę, Macieju, proszę. Usuń mi, Macieju, śmierci, proszę, Macieju. Faworka, ale on mi sam ten totem zbił creeperem, no przestańcie przecież. Przecież on mi sam to zrobił jak coś. Jaka faworka, przestańcie, no. Przestańcie, przestańcie, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Sigma, sigma. I top 1 killi. To właśnie robimy teraz, czekajcie. Każdego bez seta. Proszę, bez seta na TPA do S. Jak tam śmierć, nubku? Panie techniku, proszę to usunąć! Panie techniku! Panie techniku! Mi się karty zepsuło. Karol, czytam. <laughs> Kacyt przez sektor, kurwa, twoim błogosławieństwem może być ciekawie.
10 złotych. Wojt na 4 ręc i 7 palcy 60.
Uwaga. Maciek, lepiej trzymaj, kurwa, gaśnicę! <laughs>
Lesik kotlesik. 7 zł 50 groszy. Siemka, dasz 10 serc plamam 4 nick.
Wow. Ej, czemu się nie nabijają kile?
Gra podkreślenie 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 owy.
No technik, co zrobił technik? Technik mi wyłączył kile, no ej no! Technik mi wyłączył kile, to jest bez sensu. Technik, odpal mi kile, no! Technik mi kile wyłączył na serwerze, no Boże, to jest bez sensu. No bo, no... Technik, psujesz zabawę przecież, no. No panie techniku, psujesz zabawę, serio. Panie techniku, panie techniku! Dawaj mi teraz do EQ 50 kili, bo teraz właśnie zrobimy osób. Bo to oszustwo? Przecież wszystko robię legalnie, przecież to nie jest chyba oszustwo. Chyba watu nie wyłudzam, tylko zabijam ludzi. <laughs> Kurwa, jakie oszustwo? Oddaj serce? Przecież dałem wam tyle temu przed chwilą na spawnie. Nie mam serc. <laughs> Kacet, przestań. Kierowca, dzięki za piątkę bardzo.
Podkreślenie sierowca podkreślenie.
No bo to jest nie moja wina ta śmierć, to nie jest moja wina ta śmierć.
5 zł. E podkreślenie podkreślenie S żuli o usunienie śmierci XD.
No dlaczego mi się nie naliczyłem kile, no Boże no. No i po co w ogóle teraz zabijam? Po co mi te w ogóle te kile teraz? Przyznałem w topce? Dzięki chwila za dyszki bardzo. No Maciek! Odpal mi to! To jest bez sensu, no.
Fidao. 20 zł.
Znaczy, to pierwsze, no kurde, to jest głupie, no.
Powodzenia w topce.
Powodzenia w topce? Powodzonka, powodzonka, powodzonka. No gdzie jest technik? Dobra, jednego dzwoni na komórę, czekajcie. On mnie lekko mnie zdenerwował, czekajcie. Pin do telefonu. Kolujemy widzowie do technika. Call do Maciek. Uwaga. Ej, bo mam laga, nie mam laga. <laughs> Witam pana technika, mam problem, panie techniku. Bo generalnie zabijam ludzi, nie? Na RTP. I nie dodał mi w ogóle killi żadnego, o co chodzi? Smacznego w ogóle, smacznego, smacznego. Ale poważnie mówię, zabijam ludzi i nic, nie? <laughs> No rozłączył się, no! No. Macieju! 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 Niemiło, niemiło! Kowik, dzięki bardzo. Nie no, Maciej tak zniszczył zabawę. No i jak on da zabijać kile? Przecież to zrobiłem tyle osób.
KOVIX 5367.
Kiedy padłeś? Raz od Reapera, raz z mojej głupoty, bo nie użyłem fajerwerki.
20 zł. Stary, a mam rybki moje wstawie poprosić o ta do E podkreślenie podkreślenie SA i pamiętajcie o konkurs o najlepszy nick.
W sumie miałem fajerwerek, nie? Ale potem mnie tylko czeka, potem usunąłem, więc jest git. Siema Kowix. Ej, w ogóle właśnie widzą... A, to jest okej, to jest Jax. Eleczka, no niestety, no niestety, niestety. Widzowie, w ogóle, jak coś, To na Discordzie w opisie, ale aktualnie trwa konkurs dla was na 5 razy 100 zł.
Podkreślenie sierowca podkreślenie. 14 zł 1 grosz.
Więc jak kogoś tam jeszcze nie ma na Discordzie, to serdecznie was tam widzę zapraszam, bo jest konkursik dla was na 5 razy 100 zł, za darmo ode mnie.
Kropka.
Więc macie linka do Discorda, widzę pewnie w opisie, też na czacie macie linka przypiętego na górze. I niech sobie każdy z was na Discordzika podjedzie, bo serio warto. Jest konkursik na 5 razy 100 ziko. Niech da jakiś link na czat, niech przyspami tym. Niech ktoś widzę przyspami tym linkaczem do... To nas zbije. Linkaczem do Discordzika z konkursem. Gdy Excaliburów wykumam. Tylko problem jest taki, że zabijam ziomka i nie ma bez jego killi. Technik coś zepsuł, nie wiem jeszcze co, ale no... Jest lipa. Jest lipa. I co mamy teraz robić? Co mamy teraz? Zeszło dwa dedy. Jeden przez to, że nie miałem w endzie fajerwerek. Drugi przez to, że zabił mi technik. Czekajcie. Ej, co oni robią? Oni się biją. Zabijanie niewidki. Ale to mi niech ktoś to jak coś. Jakby zabijam ziomka i jakby nawet nie mam z jego killa jak coś. To jest bez sensu. To jest bez sensu jak coś. Czekajcie, to odkładam, to odkładam. Ej, idziemy chyba się po prostu tepać do graczy na razie, bo i tak nie mam co robić. Jest w celu 300 zł, czyli muszę mieć minus ile pereł? Minus 30 pereł, czyli to jest minus 2 staki, minus tak, bo to jest 15, okej, muszę mieć tyle pereł tylko wyku. I widzowie, idziemy się tepać do graczy na razie, jak coś, w celu widzowie 200 zł i te beczce Fidao, dzięki bardzo za 35 zł, dzięki bardzo Fidao. Stary, aktualnie elytra jest twoja, także fajnie.
Fidao.
Elo Miłosz, siema Pawelo, pozdro Nikodem.
35 zł. Jak coś to na Anatczynik
Podłoga, podłoga, sy. Zapraszam. Widzowie, wbijamy top 1 killi. Jest tak, tak ile? 3 tepeki, 4 tepeki mam widzę full kill jak coś. Także bardzo ładnie. Tak jeszcze widzę 3-4 razy i mamy topeczkę elegancką. Fidao się bije z Kowiksem. Fidao spoko, przez 2O. Okej, będę pamiętał na chillku. Dobra, tepamy, czekajcie, tepamy, tepamy. TP accept all. TP accept all jeszcze raz.
Fidao. 16 zł.
Cyk, cyk. Dobra, zajebiście.
Jak coś to na anarchii nick Fidao.
Uwaga! Ile jest killi? Następne na pyski. O kurde. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje, kurde? Co się dzieje? Halo? Impreza? No, jest lekka imprezka, lekka jest, no! Ale chyba w ogóle zrobimy killi, nie? Chyba zrobimy killi, mi się wydaje, prawda.
LODZIK 975.
Gdzie jest w ogóle to wyjście stąd?
18 zł.
Czekajcie. Nie tu?
Kropka.
Gdzie jest stąd wyjście? Tu jest wyjście, a ktoś w ogóle to odkopał na frikami, jakiś śmieć na cheatach. Czy to jest... Jaki cheater głupi to rozkopał? Ja PD. Czekajcie, widzę, sobie weźmiemy. Dzięki za donate, dzięki za piątkę bardzo. Czekajcie, cyk, cyk. No kto ma te cheaty, głuptaski? Za cheaty są bany, bracia, nie róbcie cheatów. Co tu się odpierdala?
KOVIX 5367.
No, wbijamy na anarchii topkę killi, tak?
5 zł.
Tak? No chyba tak, no.
Dam ci raid nie trak hajsu.
Chyba tak.
3.
Tam ci radzę nie trać hajsu. Kowik, stopeczka twoja, bracie, ładnie, ładnie, ładnie. To sobie widzę, zabiorę, to jest teraz woda. Okej, jeden leży, kolejny leży.
Kolejny leży. Ej, w ogóle szczerze, gdybym zrobił na archiwie event, zabił Oscara i wziął sobie do jakiś tam jakie pojebane, bez to mózgowienia, to było fajne czy nie? Po prostu robimy tak, widzowie, że po prostu biorę sobie tylko jakieś tam jakie dobre itemy, po czym jestem bez totemu ułaskawienia, mam jakieś EQ za, nie wiem, 2-3 miliony i to jakiś losowy to po prostu mi więcej czas bijecie, ja mam tam jakieś trapy elegancko przygotowane, mogę was bić, zabijać, ale wy też możecie zabić, jakby zabić po prostu mnie. Czy to jest fajne? Chyba spoko, nie? Chyba spoko, powiem, jakby gadałem o tym z Stickiem już, nie wiem, kilka miesięcy temu, on powiedział, że nie mogę, bo wywali serwer. Ale to jest serwer cały czas śmiga, jak jest dużo osób na serwerze, więc chyba okej jest, jakby, chyba jest pomysł dobry, żeby to zrobić. Więc myślę, żeby to zrobić, widzę, jakoś, nie wiem, niebawem. I będzie chyba fajny film i fajny live w sumie z tego, więc G by było. Elo Geguś! Ej, dobra, czekajcie, bo teraz zrobię mało killi, teraz zrobię tylko 30 killi, to jest tak mało. Czekajcie, stąd widzę wyjdę. Czekajcie, cyk, cyk. Bo was dużo też trolluję, niestety, szkoda, że tak się dzieje, ale no nic z tym nie zrobię, niestety. Tu jest, przepraszam, TPA do S-a, uwaga! 3, 2, 1, Bungie, TP accept all. Chyba wszyscy tepnięci, o kurde. Okej, chyba jest git. Nie ten miecz, ten miecz. Zobaczcie, jest Instagramka. O, no i to jest to, no i to jest to! No i to jest to! Tak się robi kilki, bardzo ładnie. W ogóle patrzcie to, czekajcie. Patrzcie w ogóle to, patrzcie to. S zabił, S zabił, S zabił. <laughs> Cygiemka, cygiemka. Dzięki Fidała za dyszkę bardzo. Okej. Next killek, next killek, next killek, next killek, bardzo ładnie, next killek. Next killek, kolejny killek, kolejny killek, bardzo ładnie.
Fidao. 10 złotych.
Czy to dwa, który się pocił?
Kropka.
No wiesz, są lepsi i gorsi, nie? Ja, no wiesz, wiesz jak jest, każdy wie jak jest po prostu, tak? Bękrat ty głupcze, poprosiłem bez seta, to wchodźcie bez seta. Widzowie też nie trolujcie, błagam was. Emeraldy są drogie? Nie, nie są drogie emeraldy. Emeraldy są takie całkiem tanie. Nie są wcale drogie. Bo to ma suchy sweeping edge i sobie się tym lepiej, nie? W klatce ludzi. Patryk, spokojnie, kile się potem elegancko dodadzą. Chill. Chill! Po prostu działa to tak, że jakby robię za dużo killi w jednym momencie, przez co serwer nie wyrabia z tym i się lekko buguje, ale to się potem na spokojnie doda. Wydaje mi się, że już mam top 2 raczej. Raczej mam top 2, bo tak powinno być w sumie. Zaraz zobaczymy. Sobie zaraz pójdziemy stąd spawna po prostu. I zobaczymy, jaką mam topkę. Jak sobie ogarnę, ile mam killi zaraz. Ale top 2 powinno już raczej być. Nie mam pojęcia. Raczej powinno być top 2. Jak top 2 nie ma, to w sumie wbijemy top 2, a potem chwila przerwy i wbijemy top 1, ok? Okej, chyba już G. I zaraz za dyszkę w donajcie jeszcze w celu będę tepał się cały czas nie ma bez pereł.
LODZIK 975.
Ja pierdolę. To jest bez sensu, nie?
10 złotych.
No właśnie, o właśnie widzę.
Kropka, kropka, kropka.
Aktualnie widzę, mam na 622 kila. Okej, to jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, widzę, mamy top 2. Dawajcie wszyscy. Widzę jeszcze raz wszyscy i mamy top 2 killi. Potem chwila przerwy, typamy do graczy i następnie po prostu będziemy się normalnie, wiecie, tepać graczy, bez pereł oczywiście jest cel wbity. I potem znowu będzie fragalnia Maltiego.
Zapraszam, chłopaki, każdego, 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 serio każdego na TPA to S. Proszę was, wyjmij to taki teraz i potem się pójdziemy pobić normalnie. Nie, czekajcie, cyk, repair all. I co? No po co mnie bijesz tym kierowcą? Po co, po co, po co, stary? W ogóle pójdę sobie tylko, poczekajcie, idę sobie po wodę, mam wodę. O, wow, to kurwa noga. Teraz tylko idę jeszcze wody, tylko w pokoju mam obok w sumie siebie. O, i możemy się dalej bić. Czemu masz tak mało killi? Czemu mam mało killi? No w sumie nie wiem, bo jestem słaby czy coś. Nie wiem killi, nie wiem czemu w sumie. Chłopaki, no nie trolujcie już, proszę was. Już koniec tego, please. No, no troll, no troll, Oscar, please stop. Cyk, kurde, debil. No debilu tym trąbą. Debil. No debil, no. No debil, no! Ile mam killi? Jaki debil tym trąbą no krajem, no Boże, jaki głupek. Na itemy? Pomyślimy, pomyślimy. Czy dam, czy nie? Raczej nie. Dam wam potem, jak wbiję kile top 2. A nie wiem co w sumie. Nie wiem w sumie co. Popaw łóżko? Po co? Przecież łóżko jest okej zrobione. To jest nielegal trap? Jest legalny trap. Przecież nie tylko hitboxem jak coś tego. To jest trap, widzę, legalny, nie jest to nielegal trap, tylko jest to trap po prostu, wiecie, no zabijanie ludzi, no nie wiem. To nawet nie jest trap, tylko to jest dziurka, no i nie wiem. To nawet nie jest trap. Karol, to jest zbanowane, to jest stary bardzo brzydko, że tak robisz. Jeden dzik był. Był dedzik, bo byłem w endzie, widzowie. I biłem się w endzie bez fajerwerek i po prostu padłem w voidzie, bo nie miałem po prostu wyku fajerwerek, nie? I no. Niestety, niestety. Cóż miałem zrobić, jak nie miałem wyku fajerwerek? No nic nie zrobiłem, bo nawet nie miałem co zrobić. No i padłem, nie? No niestety, tak to bywa. No czekajcie, szybka zmiana miejsca, bo tu już jest... A? Niezłe gówienko się stało. Francesco, byłem dzisiaj na siłce. Za fotka na siłce, nie? Patrzcie. Niezła, nie? Niezła foteczka, to nic... Nie, nic tu nie ma, okej. Niezła fotka, nie? Chyba całkiem niezła fotka na siłce, ale dzisiaj na siłce byłem pierwszy raz w tym roku, w sumie pierwszy raz w życiu byłem na siłce i było tak, no ciekawie, nie? Nowego coś w życiu. Dobrze, dobrze, trzeba się kurczę rozwijać lekko, bo lekko się opierdzielam w tym roku, jakby tamtym, nie? Więc teraz trochę trzeba przygrindować i robić, nie? Bo kurczę, głupio nie robić mam tyle czasu, nie? Ale giacik to nawet nie byłem ja jak coś, ale no. Ale no. To nawet nie byłem ja. Te facet al. Ale przynajmniej mam topkę na anarchii, nie? To się liczy, tak? <laughs> To się kurwa liczy, tak? Mam topkę na anarchii. Nie mam laski, chyba spoko, nie? Chyba git zależność, nie? Mi się w sumie to podoba, nie? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ale kili padło teraz. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę tylko. Popraw łóżko, po co? Szymonek umy eszy.s. Masz Instagrama w opisie jak coś, mordeczko. I G.
Jest w opisie i do tego widzowie jak coś, to przypominam, że na Discordzie, w opisie i na czacie trwa konkurs na 5 razy 100 zł dla was, więc widzowie, każdego zapraszam na Discorda w opisie, bo warto. Macie kaskę za darmo ode mnie, za darmo. Jeśli sobie każdy na Discorda wbije, macie linka w opisie i na czaciku do góry. LOS, siemka, siemka, dzięki, siemka. Ja jestem chętny, no co chętny, że na laskę? Nie no, co ty stary. Przecież on jest chłopakiem, jeszcze biedny, więc useless. Głupia, bez sensu. Okej, ile mam killi? 8 killi brakuje, 8 killi brakuje, 8 killi brakuje, 8 killi, 8 killi, topki. Chłopaki, błagam, nie logajcie, no please, chłopaki, nie logajcie, proszę was, nie logajcie, please, please, nie logajcie, chłopaki, nie logamy, nie logamy, nie logamy, nie logamy, nie logamy, nie logamy, ej. Nie logamy, nie logamy, ej, nie logamy. No kurde, nie logajcie, proszę, no. No please. Kim jest Piekarz Paweł? On pada, nie? Piekarz Paweł, widzę, pada zaraz. No kurde, padnij Piekarz Paweł, bracie. Bracie! Padł, super. Ten ziomek padł, ten padł, jeszcze widzę takie killi? 5 killi, 6 killi, 6 killi topki. No, no nie logaj, Mati, Mati MC. Chłopaki, nie ma tych itemków, nie logamy. Oho, nielegalny trap widzę. Polu legalny trap! Trap jest polu legalny. Chłopaki, logujemy się, nie logamy, proszę. Słuchamy, nie oceniamy. <laughs> Zapraszam. I chodź spawna, Logic, Widao i Kowik z poitemki. Zaraz, czekajcie. Figusia to co? O kurcze! O kurcze! O kurcze! O kurcze, o kurcze, kurcze, kurcze. <laughs> Ej, chyba technik to zmienia. Chyba technik wprowadza cooldown na kill, mi się wydaje, tak szczerze. Chyba, ale to mi się tylko wydaje. Jak nie, to dobrze, jak tak, to słabo. Tak już mam w sumie dużo killi. Oby tego nie było. Co to jest głupie. To jest bez sensu. Nie, to jest głupie, on tego nie zrobi. On jest, nie no, on jest do tego, za leniwy. On tego nie zrobi, co wy? Na chillu. Po wieńcu? Nie, nie, nie. Oj, koniec startu, okej, off restart, spoczko. Widzowie, 2 kile i mam topkę drugą. Dajcie 2 kile, proszę, proszę. Please, kastrancik, bracie, nie logaj. Widzowie, 2 kile, mam topeczkę. Rollo, kiedy zdałeś oski? Co zdałem? Co zdałem? Co miałem zdać? Jak masz na IG? Masz Szymonek IG w opisie, stary. Sens tu w ogóle. Po co w ogóle logacie? Czekajcie. Sakieweczka. <laughs> Okej, okej. Bracia, nie logamy. Halo! 2 kile chcę tylko. No to jest tak mało. Nie wiem, nie wiem, nikt mi chyba killa już nie da, nie? Chyba tam killa Kubis. O, jeden leży. Jeszcze jeden, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Gdzie Excalibur? Mam mieczyk Excalibur mój w Ender Chestie, bo mieczyk ten, co mam przy sobie z Sweeping Edge'em, jest lepszy do zabijania jakby ileś osób naraz, nie? Także po prostu biję teraz się nim, nie? Ile na klatę? Dzisiaj jechałem 30, tak żeby sobie poczuć technikę i jakby ruch tej sztangi, ale no nie wiem, ile wezmę w maksie, pewnie nie wiem, pewnie 4 dychy max, nie? Bo jakby to jest pierwsza na siłce, więc jakby dużo nie oczekuję teraz od siłki, tylko wiesz, ruch, uczę się ruchu i techniki na razie, nie? Więc no, tyle na razie. Kiedy ty prawko zdasz? No, Prawko zdaję w sumie na motocykl w kwietniu, jak się uda. A to sobie w październiku już. Tylko to wiesz, to potem jakby jak robię A, jakby robię, mam A, to jak robię B, to nie robię na B teorii, tylko rozumiem teorię za A, nie? I jest zajebiścia, jest zajebista sprawa. Ok, jeszcze dwie osoby, bo to mi się nie zaliczyło jak coś. A ktoś stoi, nie? Plecak panna, może go zabiję? Chyba że on z loga, nie? On z loga, nie? Z logo, właśnie. Jest restart! Czy mi to szkodzi czymś, ten restart? Oby nie! Oby on coś nie zrobił, żebym ja tego nie mógł farmić. Proszę, Maciek, Maciek, proszę. Gdzie chodzisz na siłkę? No chodzę do Zdrofita. Zdrofit chodzę. Aira nie chce, dzięki, że mnie zrobiłeś. Luz, dzięki.